O kurwa, ale na Co to za pity ja pierdolę Gdzie oni grają? Tutaj? Tutaj? Lecimy kurwa tutaj Jebać stare papy Chcieli mnie uprzedzić, teraz ja uprzedzam ich Jestem szybki, niczym sprinter, bo co tydzień puszczam hit Złoty iPhone dzwoni, dzwoni, ale nie odbiorę dziś Rap jak łańcuch pokarmowy, zjem Nam tak, Jake, hey. Młode piersi, ale nie te w sypie. Jestem w secret trumie, To nalewam drogie wino do miseczki oh, oh. Lubisz, baby, te nasze zboczone gierki oh, oh. Czuć ten prestiż, to dwuznaczne Jestem wielki Taki wid, że na chacie spadły ci kafelki A tej sąsiadce z dołu to a wszyscy twoi kumple, to na bani mają mętlik. Pozdrzej laka, kamerzysta zaleci na fajdzier. Wyjebało szyby z okien, to nie brzesz na im on siadce ten rejestr to zajebał koło wrotek Ile mam promili w sobie? Ile mam promili w sobie? Ile mam promili w sobie? Lepiej szybko mi to powiedz. Wyjebało. Czy wysokiem to nie rzecz na infragłowie sąsiad przez ten regis To zajebał koło obrozek Ile mam promili w sobie Ile mam promili w sobie Ile mam promili w sobie lepiej szybko mi to powiedz. I oczywiście witam Państwa na największym rażu w Polsce yeah, yes. a, Z tej strony DJ Kubanczyk, uh -huh. najdłużej no kamerzysta Lecimy! brunetki, blondynki, a ja wszystkie was dziewczynki To zapraszam do sypialni, lubię wieczorne treningi Ale zanim ściągniesz stringi, to rozeje nam te drinki Bo dziś wieża gruby, melasz na parkiecie dobre świnki Leci rzyk na panele, DJ zapodał bękerek Sąsiad przyniósł nam bimbe się bawimy, jest ta wferia. Zów drzeg dania, że tu leje. Prosto butli ja się chwieję. Będę odsypiał w chyba że nie wyjrzy Jak tu weekend jest gruba w piksa, drugi szampan leje się w litrach i nie w kubkach walimy z gwinta. Szczeki, dupa po pikstach Jakiś banan, do to gdzieś liściach, Drzwi są wyjebane od kibla Znowu dziś miałoby być tylko jedno piwo Aż się rozwinął taki melarz W całym mieście piszą Padła policja, bo bujamy już całą dzielnicą Zamiast tam wlepić manga Troni razem z nami krzyczą Wyjebało szyby z okiem To na infra Chłopie, sąsiad przed ten regi To zajebał koło wrotek Chwilę Ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili sobie, lepiej szybko mi to powiesz Wyjebało szyby z okiem, dzwonię, grzeczna na chłopie, sąsiad przez ten regi, kto zajebał koło wrotek Ile mam promili sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiesz